Hej moi drodzy, nakupowałem sobie tych paczek z Ekstraklasy mnóstwo dawno temu i tak patrzę, powoli mi się zapasy kończą. Nie mówię, że to ostatnia część, bo jeszcze chyba będą w sumie po tej trzy, ale prawda taka, że zaczynają mi się powoli zapasy kończyć. Trela, trzeba będzie, trzeba będzie się porozglądać za czymś do otwierania. Zobaczymy tutaj jeszcze, co ciekawego wpadnie. Nie wiem, czy oglądaliście poprzedni odcinek, ale z tej edycji naprawdę fajną kartę udało mi się wyłowić. Zajac. Także bra- braki jeszcze w albumie mam, ale one oczywiście tyczą się tych najlepszych kart. Key Player plus Top Mistrz. Także ja jeszcze tutaj szukam nie po to tylko, żeby zapełniać, żeby wypełniać sobie wolny czas, bo mi się nudzi, surma, ale dlatego, że autentycznie poszukuję brakujących kart. Także zobaczymy, jak to będzie. Czy coś jeszcze mi tu wpadnie w tym unboxingu. Nie powiedziałem na początku, ale standardowo, jak już widzicie, że tak przewijam, to wiecie, na czym polega rzecz. Otwieram sobie stóweczkę jakiejś edycji, w tym przypadku Ekstraklasy Madej na ulubieńcu. Ekstraklasy czternaście piętnaście sezon poprzedni. No i poszukuję wartościowych kart, czy to na wymianę, czy jako moje braki. Tutaj będzie odcinek z dwudziestoma pięcioma kartami, Hamalainen. No i przede wszystkim szukam key playerów i naturalnie top mistrzów, których bardzo, bardzo trudno jest znaleźć. Nie tylko w takich luźnych stóweczkach, rzeźniczak, fajnie, fajnie, ale też w ogóle. Czekajcie, troszkę sobie podreperuję krzesło, żeby mi było trochę wygodniej. Mamy Malinowskiego. To może damy sobie na bok. Mm, Geworgian. Widzę, że sporo zielonych. Wolę zielony niż brązowy, bo tamtych bramkarzy, obrońców już mam tyle, że nie bardzo wiadomo, co z tym robić. Hmm, bazóweczki, bazóweczki, coś tam, coś tam. Nic ciekawego, pusty przebieg. Reklama. Malinowski chyba już drugi raz. Pusty przebieg.
Głowacki. Baran. Kaczmarek, mistrz obrony. No, będzie chociaż jeden kluczowy. Tu chyba będzie w ogóle pusty przebieg, tak. Dżalamidze. Ten róg tutaj jest taki mylący, kurczę. Zawsze mi się wydaje, że jest uwalony. Nigdy nie mogę zapamiętać. W ogóle nie mogę zapamiętać. Się chłopie wyrażaj po polsku. Lekowicz, ta karta mi rzadziej wpada. No to by był numer, gdyby nie było nawet ani jednego kluczowego. Malinowski po raz trzeci. Jakby ktoś potrzebował Malinowskiego, to może śmiało zaglądać na laststicker kropka com. Tam się wymieniam. Szybko, sprawnie i bezproblemowo. Marciniak, ale numer. Mamy jeszcze cztery paki. No. Trzymajcie chłopcy i dziewczynki kciuki, bo to by było trochę bardzo niefajnie, jakby nawet jednego kluczowego nie było. O, jest! Teodorczyk. Kurczę, mam go. dwieście siedemdziesiąt dziewięć. Z kilku takich kluczowych, których nie mogę w ogóle znaleźć, a niektórych to mam już po trzy razy na powtórkach. Mm, Głowacki. Uparcie próbuję znaleźć w tych paczkach brakujące karty, ale jak tak dalej pójdzie, to będę musiał chyba jednak się wymienić. Pusty przebieg. I na sam koniec Sławik, dobra. Takie naręcze kart specjalnych, głównie zielonych, jest tam jeden kluczowy, ale bez rewelacji, na pewno mogłoby być lepiej. Zapraszam na kolejne odcinki, będę się starał. <laughs> Co ja mogę zrobić? Będę się starał, żeby były lepsze, będę czarował. Trzymajcie się, cześć.